Od 1 czerwca wchodzi w życie pakiet socjalny QLG. Nie jest to żadna promocja, żaden chwyt marketingowy. To realne wsparcie dla tych, którzy są z nami i chcą się rozwijać razem z projektem. Ustaliliśmy proste zasady. Każdy, kto wykupi abonament qLogos na co najmniej 6 miesięcy, może skorzystać z pakietu socjalnego. To nie zasiłek, to nie jest zapomoga, to wsparcie w codziennych wydatkach dla ludzi, którzy są częścią naszej społeczności i chcą być z nami dłużej. Na czym to polega? Po spełnieniu warunku abonamentowego i po przesłaniu dowolnych rachunków związanych z kosztami życia, takich jak czynsz, energia, gaz, woda czy ogrzewanie, otrzymujesz co miesiąc określoną kwotę $1000, przeliczany na QLG według kursu z danego miesiąca. Nie musisz rozliczać się z każdego grosza. Nie trzeba co miesiąc przesyłać nowych dokumentów. Chodzi o potwierdzenie, że takie wydatki rzeczywiście masz. To wystarczy. Dodatkowo, jeśli jesteś emerytem, otrzymujesz jeszcze $250 miesięcznie. Jeśli jesteś rencistą, dodatek wynosi $500. Tu nie ma haczyków. Nie interesuje nas, czy rachunki są wysokie czy niskie. Chodzi o uczciwe wsparcie, równo dla każdego, bo wiemy, że każdy ma swoje potrzeby i że stabilność w życiu codziennym to fundament, od którego można zacząć wszystko inne. Ten system powstał, bo wierzymy, że projekt może i powinien działać inaczej. Nie interesuje nas klasyczny model finansowy, nie kopiujemy starych rozwiązań. Chcemy budować coś od nowa. I dlatego od nowa ustalamy też zasady. Bez piramid, bez przymusu polecania, bez gry w hierarchię. Po prostu jesteś z nami, masz dostęp do tego, co razem tworzymy, a to oznacza także konkretne wsparcie w realnym świecie. To działa. To nie plan, to nie projekt, to startuje teraz.